26 w Wyszkowie Marcel Piersa, więc już doskonale znany zawodnik na ringach półzawodowych, na ringach amatorskich, narożnik czerwony, syn Mariusza Piersy, niepokonanego zawodnika walczącego w boksie i w kickboxingu, a jego rywalem Dawid Wyszyński, Fight Club Radzymin. Zawodnik, który stawia głównie na amatorkę, ale w tej amatorce już może poszczycić się licznymi sukcesami. Podopieczny trenerów z Radzymina, u którego w narożniku jest dzisiaj Patryk Kuryłek, który ma m.in. na swoim koncie walkę chociażby w DSF Kickboxing Challenge, a Mariusz Piersa, ojciec Marcela, m.in. wygrana walka w organizacji HFO. Obie organizacje niestety już nie funkcjonują na polskim podwórku. No i teraz mocna kontra, zroszył bardzo mocno Mariusz Marcel, oczywiście Piersa. Trafił tam lewym zamachowym zawodnik z Ostrołęki, ale no widać tutaj lekka przewaga warunków fizycznych po stronie reprezentanta Radzymina. Świetna kombinacja w wykonaniu Wyszyńskiego. Wyszyński to jest już medalista Pucharów Świata, medalista Mistrzostw Polski, Pucharu Polski, a więc to już jest zawodnik niezwykle doświadczony, jeżeli chodzi o rywalizację amatorską. No ale jak to w polskim kickboxingu bywa, no nastawiony na tę rywalizację amatorską, więc raczej tutaj wielu występów, nawet półzawodowych, nie spodziewamy się po tym zawodniku. Teraz próba latającego kolana w wykonaniu Wyszyńskiego. No, opuścił już trochę ręce Wyszyński. Ruszył do przodu jeszcze w końcówce Marcel, próbując przyspieszyć, ale sporo, sporo klinczów na te ostatnie 10 sekund przed końcem rundy pierwszej. No i gong oznajmia nam, że pierwszy. Rozpoczynamy runda druga. Dawid Wyszyński, Fight Club Radzymin, niebieski narożnik, jego rywalem Marcel Piersa, narożnik czerwony, pochodzący z fighterskiej familii, w drugim pokoleniu fighter, kickboxer, podopieczny trenera Arkadiusza Ludwiczaka. Dobrze zaczął teraz z tym prawym zamachowym Piersa, ale nadział się oczywiście na kontrę middle kickiem, teraz jeszcze latające kolano na korpus w wykonaniu Wyszyńskiego. Doszło celu, a więc no tutaj zapowiada się, że druga runda, czekają u nas fajerwerki. Teraz dobry, mocny low, ale odpowiada swoim lowem również Wyszyński. Mocna wymiana z jednej i z drugiej strony. Widać, że to już panowie z każdą walką poziom sportowy nam niezwykle rośnie. Jest low.
Dobra, teraz lewy jeszcze middle kick w wykonaniu Wyszyńskiego doszedł celu. Jest backfist, no i teraz mocna przecinka ze strony Marcela, ale dał się sklinczować teraz reprezentant Ostrołęka Fight Academy. Świetna teraz wycinka tym niskim kopnięciem. Oczywiście nie jest to punktowane na zasadach K1, ale niezwykle efektowne. Jest teraz dobra akcja, mocny low. Kontra na low kick. Rusza, rusza Piersa! Jest pierwszy raz na deskach teraz Dawid Wyszyński. 5, 6, 7. No raczej dopuści sędzia do dalszej walki zawodnika z Radzymina, ale zobaczmy, co zrobi teraz Marcel Piersa. No spokojnie, nie podpalasz się podopieczny Arkadiusza Ludwiczaka. No runda wygrana.
Ring wolny, runda trzecia.
No i rozpoczynamy runda trzecia. Marcel Piersa, czerwony narożnik Ostrołęka Fight Academy. Jego rywalem Dawid Wyszyński, Fight Club Radzymin, narożnik niebieski. No i zobaczmy, pierwsza runda wydaje się, że dla Wyszyńskiego, druga runda zdecydowanie dla Piersy, ale trzecia to wciąż jest biała karta, którą muszą zapisać obaj zawodnicy. Teraz dobry lewy Wyszyńskiego w kontrze doszedł, mocno próbuje okopywać schaby przeciwnika teraz reprezentant Radzymina. Teraz dobre dwa lewe sierpowe, ale odpowiada swoim kolanem Marcel Piersa. No stawka jest wysoka tej trzeciej rundy. Tutaj walka toczy się tak naprawdę o zwycięstwo w całym pojedynku. No i wydaje się, że ten kryzys, który doprowadził do liczenia w drugiej rundzie, ten dobry cios Marcela Piersy już nie ma znaczenia, że Wyszyński wrócił do siebie. Mocny low teraz. Oj, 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 coś tam chyba się stało z tą wykroczną nogą. Zaczął jakby lekko utykać zawodnik z Radzymina, no ale zobaczmy, może jeszcze jednym niskim kopnięciem poczęstuje swojego oponenta Piersa, tak jak teraz. Dobry, teraz lewy sierpowy zgłasza problem z ochraniaczem Dawid Wyszyński. No fenomenalny ten pojedynek dwóch młodych kickbokserów, już doświadczonych niezwykle jak na polską scenę, chociaż no tutaj spodziewamy się, że raczej ta zawodowa kariera będzie udziałem syna Mariusza, słynnego, najsilniejszego fryzjera w Polsce.
Ale trzeba przyznać, że Wyszyński też ma jak najbardziej papiery, chociaż wydaje się, że w tej trzeciej rundzie jakby nieco opadł sił nam zawodnik z Radzymina. Znów rusza Piersa do przodu. Poczęstował rywala dwoma ciosami i kolanem, ale ten odgryza się tym samym jeszcze kontra w wykonaniu fightera z Ostrołęki. Niskie kopnięcie, 10 sekund pozostaje nam do końca rundy trzeciej, jeszcze dwa kolana Wyszyńskiego, ale końcówka to jest huraganowy atak Marcela Piersy, a więc już oddajemy głos sędziom i czekamy na werdykt.
Brzmi ostatni gong wybuchu walki walki głównej.
Marcel Piersa, Dawid Wyszyński, który z nich wyjdzie z klatki?
Zapraszam do oktagonu. Pan Łukasz Świerszcz, prezes firmy Piersa! Pan Łukasz i pan Norbert wręczają nagrody dla uczestników tej walki. Zapraszamy na wspólne zdjęcie.